Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wyprasować taką tulejkę gumową, gdy Wam się zerwie w silniku 139 QMB. Tutaj widać, guma się rozwulkanizowała z wewnętrzną tulejką, także jest to do wymiany, bo silnik po prostu może Wam się przemieścić. Ok, więc co jest nam potrzebne? Pierwsza rzecz, ta rurka, ona musi być o większej średnicy, przynajmniej milimetr większa średnica musi być niż tutaj po zewnętrznej stronie tej tulejki, czyli przyjmijmy minimum 29 mm w środku, a na zewnątrz taka, żeby się opierała o karter, ale może być nawet większa. Ja tutaj mam długość, już Wam mówię, tutaj mam 26 mm, ale spokojnie możecie tą tulejkę zrobić na 20 mm i również Wam tu wejdzie, bo chodzi o to, żeby wyciskając tą tulejkę, ona przeszła sobie tutaj i została w tej rurce. Kolejna rzecz to jest ta rurka i ona musi mieć średnicę mniejszą niż 28 mm, żeby oprzeć się o tą zewnętrzną krawędź, ale nie może być mniejsza niż, już Wam mówię, niż 25 mm. Znaczy się może być mniejsza, ale po zewnętrznej stronie nie może być mniejsza niż 25 mm, ponieważ wtedy będziemy pchali o gumę, no a to niestety skutkuje tym, iż wypchamy gumę, a nie tą zewnętrzną rurkę. Gdy już mamy te dwa elementy, możemy wyprasować sobie taką tulejkę. Tutaj sprawdzam, u góry, na dole. O, słychać? Puściło i teraz będzie tak strzelać. Ok. I teraz pewnie zadacie pytanie, jak to z powrotem osadzić. Oczywiście gniazdo tutaj musi być wyczyszczone. Najlepiej sobie wyczyścić je włókninką ścierną bądź drobnoziarnistym papierkiem. Przelecieć. Najlepsza jest włóknina do tego celu. Najlepiej tutaj sobie wyczyścić to, zwilżyć WD-40, zwilżyć tą tulejkę i to wprasowywać i to bez problemu Wam najdzie. Można jeszcze zrobić tak, iż nagrzewamy porządnie tutaj to gniazdo, ten otwór i wtedy wprasowujemy, aczkolwiek nie możecie tak nagrzać, żeby ta stal się również nagrzała i żeby Wam guma po prostu się rozwulkanizowała, tak? I puściła tą tulejkę. Ok, i teraz przystąpimy do wprasowania tych elementów. Tutaj mam nowe tulejki. Nie ma znaczenia, w którą stronę je osadzimy. One już fabrycznie są tak zatłuszczone. Tutaj warto posmarować ten otwór. Wkładamy sobie taką tulejkę. Z tyłu dajemy tą większą rurkę z podkładkami. Z przodu mniejsza rurka. Skręcamy całość. Już na tym etapie centrujemy to, żeby to równo wchodziło.
Ok, pierwsza tulejka osadzona, pora na drugą. I jak widzicie, za pomocą dwóch rurek, nakrętki oraz większej nakrętki oraz pięciu takich podkładek i śruby M10 mamy to wprasowane. Tutaj widzimy nowe, tutaj widzimy stare. Stare były rozwulkanizowane. Także tyle. Na razie.